Witam wszystkich na kanale w osiemdziesiąt spółek dookoła świata. E, nagrywamy dziś e, ze słonecznego Bukaresztu w centrum Rumunii i właśnie e, o Rumunii będziemy dzisiaj rozmawiać. Przyjrzymy się, dlaczego e, Rumunia znalazła się w ostatnim czasie na radarze polskich i nie tylko polskich przedsiębiorców, e, jakie mamy tutaj uwarunkowania dotyczące prowadzenia spółki w Rumunii, prowadzenia biznesu, z jakimi przeszkodami muszą, muszą się mierzyć tutaj przedsiębiorcy właśnie z przeszkodami prawnymi czy, czy wyzwaniami związanymi z prowadzeniem biznesu w Rumunii. Jest dzisiaj ze mną Michał Woźniak, czyli nasz ekspert rynku bułgarskiego, węgierskiego i właśnie rumuńskiego, z którym pracujemy w ramach naszej sieci partnerskiej.
Witam serdecznie na kanale, witam obserwujących.
Tak. Michał, czy możesz powiedzieć w kilku słowach, czym na co dzień się zajmujesz?
Oczywiście, na co dzień zajmuję się wsparciem, udzieleniem wsparcia dla polskich przedsiębiorców, którzy prowadzą działalność lub zamierzają prowadzić działalność w trzech krajach: Węgry, Rumunia, Bułgaria. Rumunia, konkretnie Bukareszt, jest miejscem, gdzie, gdzie mieszkam na stałe. Przede wszystkim skupiamy się na udzielaniu porad w zakresie księgowości, opodatkowania, jak również dostarczamy analizy finansowe, które przybliżają, przybliżają informacje o, o lokalnym rynku.
Tak jest. No dobrze, Michał, to co właściwie sprawia dzisiaj, że Rumunia budzi takie zainteresowanie wśród przedsiębiorców?
Przede wszystkim jest to kraj z dość dużym rynkiem. W tym kraju, pomimo tego, że sporo osób wyjechało, mamy dziewiętnaście milionów obywateli i, i robi to konkretną liczbę w stosunku do, do innych krajów. Rumunia mocno inwestuje i aspiruje do, do konkurowania z innymi krajami mocniej rozwiniętymi i ma w zasadzie świetna, świetlaną przyszłość. Pomimo tego, że boryka się z pewnymi trudnościami związanymi z, z zarządzaniem budżetem i ze ściągalnością podatków.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Dobrze, to przejdźmy do konkretnie tematu spółek w Rumunii. Jakie spółki można w Rumunii założyć i która, który rodzaj jest najczęściej wybierany przez przedsiębiorców?
W Rumunii możemy założyć różnego typu spółki w zależności od tego, czy chcemy chronić się przed zobowiązaniami, czy też jesteśmy bardziej jawni w stosunku do, do klientów i innych podmiotów. Będą to spółki, przede wszystkim spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Spółkę tę wybiera dziewięćdziesiąt pięć procent rejestrujących spółki. Są też spółki chętnie wybierane komandytowe, komandytowo-akcyjne, jak również akcyjne. Z tym, że trzeba sobie zaznaczyć, że prowadzenie spółki akcyjnej jest, to jest większe wyzwanie ze względu na to, że po pierwsze trzeba ulokować większy kapitał. Jeżeli dla spółki z ograniczoną odpowiedzialnością ten kapitał nie jest wymagany, choć zaleca się zadeklarować i zdeponować później sto lub dwieście lei, to dla spółki akcyjnej trzeba ten kapitał ustanowić na poziomie dziewięćdziesięciu tysięcy lei. Dodatkowo dla spółki akcyjnej konieczne jest ustanowienie, ustanowienie audytora, który będzie przygotowywał sprawozdania z, okresowe dla, z prowadzenia działalności.
Mhm. Powiedziałeś, że dziewięćdziesiąt pięć procent spółek w Rumunii to są spółki S R L, czyli odpowiednik polskiej spółki z o o. W takim razie, czy spółki S R L w trakcie, w procesie rejestracji są obwarowane jakimiś szczególnymi wymogami formalnymi?
Założenie spółki polega na tym, że musimy uformować akt konstytucyjny, i który nadaje prawa i obowiązki tej, tej spółce. Posiadając ten dokument, możemy zwrócić się do sądu rejestrowego o zarejestrowanie nazwy dla spółki. Jeszcze tylko dodam, że maksymalna liczba wspólników, możliwych wspólników to jest do pięćdziesięciu osób. Wliczamy to osoby fizyczne i prawne.
Mhm. A jest minimalna liczba?
Jest to jeden wspólnik. Spółka musi posiadać choćby jednego wspólnika, który w takim wypadku obejmie sto procent, sto procent udziałów. Kiedy mamy sformułowany akt konstytucyjny i mamy umowę na miejsce rejestracji, czy mamy umowę na podnajem lokalu, czy też, czy też miejsca, które będzie służyło jako, jako miejsce rejestracji, możemy się zwrócić do sądu o zarejestrowanie nazwy. Zwykle się proponuje trzy, trzy nazwy i w ciągu dwóch tygodni sąd powinien nam odpowiedzieć, czy, czy, czy nazwa zostaje zarezerwowana. Jeżeli nie, sąd odrzuci nasz wniosek i będziemy musieli spróbować ponownie. Natomiast jest istotne, żeby nie, nie proponować nazwy, które są nazwami własnymi. Zwykle osoby, które próbują rejestrować spółkę, dobierają nazwy, które są co najmniej dwuczłonowe, dlatego żeby, żeby spełnić wymóg właściwej identyfikacji. Jeżeli po otrzymaniu, po otrzymaniu Decyzji w sprawie rejestracji nazwy możemy przy pomocy podpisu elektronicznego lub przy użyciu wsparcia ze strony kancelarii prawnej wysłać wniosek o rejestrację spółki. Wspólnikiem może być osoba fizyczna lub prawna. Też istotne jest, żeby uformować zarząd. Może on się składać z jednego administratora, czyli to jest funkcja odpowiadająca dyrektorowi w innych państwach lub może to być ich większa ilość administratorów. Wtedy by będziemy zmuszeni do tego, żeby określić, jaki jest sposób reprezentacji tej spółki, czy dyrektorzy, czy jest, występuje konieczność, konieczność podejmowania decyzji wspólnej. Co jest istotne, jeżeli spółkę zadecydujemy się zarejestrować na adresie niekomercyjnym, to dodatkowym obowiązkiem jest zebranie zgód od sąsiadów, którzy współdzielą z nami piętro lub są piętro poniżej lub powyżej naszego, naszego lokum.
Mhm. Do adresu jeszcze dojdziemy. E, teraz chciałem zapytać, e, jak już e, przedstawiłeś cały proces, jak długo trwa e, rejestracja takiej spółki e, i czy osoba, która chce taką spółkę w Rumunii otworzyć, musi się tutaj pojawiać osobiście?
Realnie zajmie nam to miesiąc. Jeżeli, jak wspomniałem, użyjemy pełnomocnictwa i zorganizujemy sobie miejsce dla tej spółki, to proces może być w pełni realizowany online, czyli, czyli w takim wypadku albo będzie użyty podpis elektroniczny w zgodzie z standardem tożsamości europejskiej, autoryzacji tożsamości europejskiej, lub będzie to wniosek, który będzie uwierzytelniony przez, przez kancelarię, która będzie na, nas wspomagać w tym procesie rejestracyjnym.
Mhm. Rozumiem. Teraz wracając do adresu. I właśnie jak wygląda kwestia tego adresu rejestrowego i obowiązków lokalnych przedstawicieli? Czy adres musi być w fizycznej lokalizacji, czy może to być adres biura wirtualnego?
Adres fizyczny jest zalecany z kilku powodów. Między innymi przez posiadanie adresu fizycznego możemy w łatwiejszy sposób udokumentować, że działalność jest prowadzona dokładnie z tego miejsca, czyli unikniemy sytuacji, kiedy Urząd Skarbowy podda pod wątpliwość, czy, czy ten adres, z którego prowadzimy działalność, jest używany do tej działalności i czy właśnie w tym miejscu jest realizowana, jest realizowane kierowanie spółką. To jest istotne z punktu widzenia podatkowego, z punktu widzenia przypisania domicylu podatkowego dla tej spółki. Jeżeli jednak forma naszej działalności, co wymaga oczywiście konsultacji, pozwala na rejestrację na adresie wirtualnym, to możemy go użyć, z tym, że też musimy się liczyć z ewentualnością, że Urząd Skarbowy będzie miał większe wątpliwości co do tego, czy, czy ten adres jest wystarczający dla tej działalności. Choć nie ma e, z punktu widzenia przepisów, e, przepisów kodeksu handlowego wykluczenia, które by nam nie pozwoliły na, na rejestrację spółki na adresie tak zwanym wirtualnym.
Skoro jesteśmy przy Urzędzie Skarbowym, no to jak wygląda kwestia podatków w Rumunii? Podstawowa stawka C I T szesnaście procent.
Tak, jest to standardowa stawka podatku V A T obowiązująca w Rumunii. Jest to podatek e, liniowy, gdzie jest możliwość odliczania e, kosztów poniesionych z, z prowadzoną działalnością. Natomiast dla, e, możemy też wyróżnić specjalne stawki dla mikroprzedsiębiorców. I te stawki wahają się od jednego do trzech procent i są uwarunkowane pewnymi kryteriami, które pozwalają nam na, na użycie stawki jeden procent lub trzy procent. Stawka jeden procent jest dedykowana przede wszystkim dla firm, gdzie nie ma własności państwowej, czyli jest to własność spółki, wspólnikami zostają osoby fizyczne lub firmy, czyli inne spółki, inne podmioty prawa gospodarczego, bądź y, mamy trzy procent, na który przypadają wszystkie inne, y, inne działalności, z tym, że w dalszym ciągu musimy wykluczyć y, własność państwową. Spółki, które, które są spółkami komunalnymi, nie mogą płacić tego rodzaju stawki, stawki podatkowej. Co do jednego procenta, stawka ta obowiązuje oczywiście w tym roku i niesie za sobą obowiązek zatrudnienia na etapie co naj, na, na etacie co najmniej jednej osoby. Więc musimy, musimy to zagwarantować.
Czyli musimy spełnić dwa warunki, żeby móc w ogóle kwalifikować się do tej niższej stawki.
Te dwa podstawowe co najmniej, że musi klasyfikować. Trzecim warunkiem jest obrót i ten obrót jest do sześćdziesięciu tysięcy euro. Przepraszam, nie obrót, a przychód. Przychód, jeżeli spółka osiągnie przychód w wysokości sześćdziesięciu tysięcy euro, nie będzie mogła płacić jednego procenta, wtedy przechodzi na skalę trzech procent i tutaj limit, limit przychodów wzrasta do dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro, choć są plany, plany zredukowania tego od przyszłego roku, natomiast w dalszym ciągu rozmawiamy o bieżącym roku, więc odnoszę się do sytuacji aktualnej.
A jak wyglądają stawki V A T w Rumunii i jakie mamy progi rejestracyjne?
To jest istotne pytanie, ponieważ stawki V A T zostały zmodyfikowane od pierwszego sierpnia tego roku. I teraz stawka podstawowa V A T, cztery dni temu, tak, niestety jest to też pewien szok dla, dla społeczeństwa, które musi ponosić większe koszty związane z codziennym życiem.
Czyli cztery dni temu.
Produkty wzrastają. Największą bolączką jest to, że ceny mieszkań wzrosły, gdzie można było korzystać z preferencyjnej stawki dziewięć procent. Ta stawka dziewięć procent i pięć procent, które były preferencyjne, zostały usunięte na rzecz jednolitej stawki jedenaście procent i stawki dwadzieścia jeden procent. I niestety nieruchomości rezydencjalne, nieruchomości gdzie, gdzie jest, które dotyczą budownictwa mieszkalnego, są teraz obwarowane stawką, sprzedaż tych nieruchomości jest obwarowana stawką dwadzieścia jeden procent. Co się przekłada na to, że niestety trzeba wysupłać więcej z kieszeni na zakup nieruchomości i, i jest to, jest to poważny kłopot teraz. Więc mamy stawkę dwadzieścia jeden, standardową stawką, mamy stawkę jedenaście, która dotyczy na przykład zakup medykamentów, paliwa, które pozwala nam ogrzewać mieszkanie. Jest to stawka preferencyjna. No i występuje też stawka zero, natomiast stawka zero jest stawką, która, która no bardzo rzadko się pojawia na fakturach. Więc mamy te trzy stawki na ten moment V A T. Jeżeli chodzi o rejestrację do V A T-u, to staje się ona obowiązkowa dla podmiotów rumuńskich, które, które lub innych, które operują na miejscowym rynku, jeżeli ich wartość sprzedaży przekroczy trzysta tysięcy lei, wliczając ostatnie dwanaście miesięcy kalendarzowych. I możemy tutaj też wyraźnić, wyróżnić specjalną kategorię, gdzie jest obowiązkowa rejestracja. Z punktu widzenia przepisów Unii Europejskiej firmy, które dokonują operacji w tak zwanym systemie O S S, Distance Sales, ten obowiązek deklarowania podatków i rozliczania już się pojawia od dziesięć tysięcy, od wartości dziesięć tysięcy euro. Natomiast stricte dla Rumunii, jeżeli firma, która sprzedaje na dystans, osiągnęła, osiągnęła sprzedaż w wysokości dwudziestu siedmiu tysięcy euro, to wtedy obowiązek dla firmy, jest, która, która sprzedaje na zdalnie, mówi, że ta firma od dwudziestu siedmiu tysięcy euro winna, winna złożyć wniosek o rejestrację obowiązkową do podatku V A T.
Mhm, rozumiem. E, teraz takie pytanie, jak wygląda podejście e, rumuńskich urzędów do e, zagranicznych firm? Czy tutaj e, jest e, administracja rumuńska otwarta na, na takich przedsiębiorców?
Trzeba to podkreślić, że administracja rumuńska często mówi w języku rumuńskim, natomiast w ostatnich latach nastąpił pewien przełom. Te urzędy zostały nieco zreformowane, poprawiła się infrastruktura ich, te urzędy stały się bardziej komfortowe i wdrożono system obsługi podatników, jak również obywateli online. Istnieje platforma do tego Ghiseul, która dla obywateli Unii Europejskiej i osób zagranicznych ma ograniczone usługi, natomiast pełny zakres usług jest dla obywateli rumuńskich. Dzięki tej platformie można rozliczać podatki, można dokonywać różnych rejestracji. Przypomina to trochę platformę polską ePUAP. Również można dokonywać, obywatele rumuńscy akurat mogą dokonywać rejestracji w, w placówkach medycznych, mogą też wnioskować o swoje dokumenty. Natomiast obywatele Unii Europejskiej, którzy osiąg- nabędą numer identyfikacji podatkowej C N P, też mają określony katalog usług, z którego mogą korzystać, więc jest to pewna wygoda, czyli ogranicza to, to Wędrówki do urzędów, które były w przeszłości, w przeszłości były konieczne. I teraz kontakt z urzędami face to face, ten kontakt osobisty jest już w znacznym stopniu ograniczony. Dodatkowo, co trzeba uznać za plus, można się umawiać do tych urzędów online, czyli możemy umówić spotkanie, które to też dotyczy banków, które odbędzie się o konkretnej porze. To też znacznie ułatwia organizację czasu.
Mhm. A propos banków, e, konto bankowe dla e, rumuńskiej spółki, e, które chciałby otworzyć przedsiębiorca z Polski. Czy ma taką możliwość w rumuńskim banku, czy musi się tutaj posiłkować jakimiś e, pośrednikami płatności, E M I-ami? Jak to wygląda?
Oczywiście to też wszystko zależy od struktury spółki. Jeżeli mamy spółkę, gdzie jest struktura spółki polskiej i rumuńskiej i jesteśmy w stanie udokumentować, że prowadziliśmy działalność w określonym obszarze, to bank jest bardziej przychylny, lokalny bank, do otwarcia nam konta. Natomiast jeżeli klientów z Polski zaprasza oddział banku P K O, który działa od stycznia tego roku, oddział nazywa się P K O Varsovia i ten oddział stricte jest nastawiony na obsługę korporacyjną, na obsługę klientów biznesowych, którzy bądź posiadają z Polski, którzy posiadają rumuńską spółkę, bądź prowadzą działalność na zasadzie transgranicznej, gdzie polska spółka przykładowo nabyła numer podatnika V A T i ma swoją działalność operacyjną w Rumunii.
Powiedz mi proszę, jak wygląda rynek pracy w Rumunii? Na co mogą liczyć przedsiębiorcy z zagranicy zatrudniający specjalistów tutaj na miejscu?
Podmioty zagraniczne oczywiście wybierają Rumunię z racji tego, że lokalny rynek oferuje niższe koszty zatrudnienia. Oczywiście klin podatkowy też tutaj odgrywa znaczenie. Najpierw zacznę od tego klinu podatkowego, który w zależności od naszej sytuacji osobistej może być od trzydziestu siedmiu i pół procent do czterdziestu trzech procent. Tutaj e, e, głównie zwracamy uwagę na to, e, jaki mamy dochód i czy mamy osoby od nas zależne, czyli czy mamy żonę na utrzymaniu i czy mamy, e, czy mamy dzieci na utrzymaniu, które pozwalają nam zastosować, zastosować nam zwolnienia. Natomiast te zwolnienia są w przedziale wynagrodzenia czterech tysięcy, od najniższego cztery tysiące pięćdziesiąt lei do sześć tysięcy pięćdziesiąt lei brutto. I tak, jeżeli chodzi o zagraniczne podmioty, które wybierają Rumunię jako miejsce, miejsce prowadzenia działalności, to głównie te podmioty skupiają się na produkcji, na działalności transportowej, na działalności związanej z świadczeniem usług, jak również na działalności, która, która jest działalnością uzupełniającą do działalności podstawowej. Tutaj można wyróżnić szereg firm o profilu B P O, czyli firmy, które, które tworzą tak zwany back office i obsługę zdalną z Rumunii.
Mhm.
Okej. Okay. Teraz już w zasadzie na koniec może takie luźniejsze pytanie. Czy uważasz ze swojego doświadczenia, że Rumunia jest przyjaznym miejscem do, do życia? Czy, czy poleciłbyś przeprowadzkę do Rumunii?
Jeżeli e, tak, dla większości to wszystko zależy też od preferencji, natomiast e, Rumunia staje się coraz e, bardziej jakościowym krajem do życia, więc e, osoby, które mają kwalifikacje, aspiracje, mogą osiąść w Rumunii i próbować tutaj swojej działalności. W szczególności e, polscy producenci e, i polskie firmy e, mogą mieć, e, mogą szukać w Rumunii e, rynku zbytu ze względu na to, że tutaj marże są e, wyższe i jest mniej e, instytucji, które, które zajmuje się edukacją na temat rynków finansowych, jest, jest również mniej kont maklerskich, stosunkowo mniej, nawet biorąc pod uwagę tą mniejszą liczbę obywateli. Tych kont maklerskich będziemy mieć cztery razy mniej niż w Polsce. Ważne, istotne z punktu widzenia polskiego przedsiębiorcy jest to, że polskie marki są dobrze odbierane tutaj, kojarzone z jakościowymi produktami. Jak wspomniałem, jest to punkt zaczepienia dla firm, które chcą przetwarzać produkty. Ten rynek przetwórczy jest nadal chłonny. Lokalny rynek charakteryzuje się niestety, niestety dla, dla obywateli Rumunii, a stety dla, dla obywateli zagranicznych, dla przedsiębiorców mniejszą różnorodnością, więc ciągle e, możemy go wypełnić. I, i warto wspomnieć, że mamy, mamy polskich gigantów, którzy odgrywają znaczącą rolę, takie firmy jak Maspex, Hortex, L P P S A, C C C, e, Rainbow Tour, e, czy również polscy deweloperzy oraz firmy zajmujące się specjalistycznym budownictwem e, zaczynają znaczyć i ich marka e, ma tutaj dobry odbiór, czyli, czyli jest dobra opinia lokalnych konsumentów na temat polskich firm.
Czyli to kolejny argument za tym, że Rumunia dla polskich przedsiębiorców może być dobrym miejscem.
O, oczywiście, oczywiście z punktu widzenia lokalizacji nie jest duża odległość między obydwoma krajami i możemy na to, polscy przedsiębiorcy mogą też na to liczyć, że energia elektryczna i inne media będą e, nawet do sześćdziesięciu procent stosując capping, dla, czyli takie dopłaty dla mniejszych przedsiębiorców lub ze standardowym, standardową stawką rynkową do czterdziestu procent niższe w stosunku do tego, co oferuje polski rynek.
Mhm. Czyli nie dość, że otwieramy sobie drzwi na nowe rynki, to jeszcze możemy ograniczyć koszty prowadzenia biznesu.
Dokładnie. Nie wiem, czy było wspomniane we wcześniejszej wypowiedzi, natomiast rumuńscy klienci szanują to, że firma Uzyskuje lokalne certyfikaty, takie certyfikaty jak na przykład z, z, z biura, które się zajmuje ochroną praw konsumentów. Klient rumuński, który, który przegląda materiał strony internetowej firmy, zwraca uwagę, czy te certyfikaty są nabyte, czy te certyfikaty są, są umieszczone i czy firma respektuje standardy co do, co do obsługi zwrotu towarów.
I to, jak rozumiem, tego typu certyfikaty mogą uzyskać tylko firmy rumuńskie.
Tak, to są certyfikaty, które wydają lokalne instytucje e, i które są rozpoznawane tutaj, na tutejszym rynku.
Mhm, rozumiem. Michał, e, dziękuję Ci bardzo za podzielenie się ogromem wiedzy i e, podaniem praktycznych wskazówek na temat prowadzenia biznesu w Rumunii. E, myślę, że dla naszych klientów e, i oglądających e, to jest naprawdę kawał, e, kawał cennej wiedzy.
Dziękuję bardzo za możliwość wystąpienia tutaj. Zapraszam za Waszym pośrednictwem do zadawania pytań. Jesteśmy gotowi, mamy wolne moce przerobowe, także jesteśmy w stanie zapewnić klientom obsługę, więc będzie nam miło, jeżeli, jeżeli pojawią się zapytania ze strony obserwujących.
Ja również zapraszam do kontaktu. Jakbyście mieli jakiekolwiek pytania na temat otwierania, prowadzenia, przekształcenia biznesu w Rumunii, chętnie pomożemy, oczywiście we współpracy z Michałem. Zapraszam do oglądania następnych odcinków, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia.